Może to się da otworzyć? Nie, bo to samo będzie.
Nie, tu byliśmy. To, tam to jest, wiesz, to są te, te drzwi, co tam mówi, że tego się nie da otworzyć. Tu też nie wchodzimy.
No nie. To gdzie niby?
No zebraliśmy taką korbkę i zobacz mapę. Co ci mapa mówi? Mapa ci mówi, obróć się w tą stronę. I na co ona wskazuje? Podejdź bliżej. Zobacz. O, na co ona może wskazywać? Coś przed tobą. A co tu jest przed tobą tylko i wyłącznie?
Ty, no ale... Nie wiem, co to jest.
<laughs> No, roz-, no dobrze, rozejrzyj się na spokojnie.
<laughs> Ja nie wiem, co to jest.
O!
A, tu jest.
Zobacz, jaka dziura elegancka.
Ojejku, dziura. Ale dziura. Dobra.
Dobrze ci idzie. Mamy siedem skarbów.
Korbka. I to nie to mi się wzięło. Może yy, pokaż nie to. <laughs> I może ten młotek.
Kurwa mać, wiesz co? Po prostu załamałaś mnie, dziewczyno.
No to chyba już wiem, o co chodzi.
Gdybym miał narzędzie, mógłbym obrócić ten dźwig.
No to jak się da obrócić, to to.
To pasuje.
Wiecie co, nie mogłam tego trafić. Jakoś tak mi nie po drodze. Co on próbuje teraz zrobić?
No, obrócił. No i
No i co ja mam teraz tu zrobić sobie?
oddal mapę. Minus, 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 tu się wciska, czekaj.
Wait, wait, wait.
A, ty patrz! Minusem się mutuje dźwięk. Wtedy co ci mapę oddalałem. Teraz zauważyłem.
Aha.
Okej, no dobra. To musimy pamiętać.
Dobra, czyli muszę wrócić.
Musimy pamiętać, że minus...
Muszę wrócić na tamtą wysepkę, tak? Nie, na to muszę wejść teraz.
Eee, musisz przeskoczyć tam, gdzie są te totemy.
Ty, no to poczekaj.
Bo on mówi, co robią ci tu? Co, co tutaj robią ci totemowie?
No to poczekaj, no to ja muszę to pomyśleć teraz. Może ja muszę się jakoś powiesić na tym. A może baczem?
No, no baczem musisz, baczem.
Znaczy biczem. No to skoczmy sobie tutaj najpierw może stąd, będzie łatwiej.
Wow, nice.
Okej. Jesteśmy!
Nice.
Dobra, tu będzie łopata potrzebna.
Pani, ja tako staro jeszcze muszę łopatować. Płakać mi się chce.
Już to widzę.
Tutaj coś jest.
Tutaj coś jest?
Dobra, łopata to były tu, tu były narzędzia.
Nie, tu są pistolety.
Nie, tu, sorry.
Co robią tutaj ci totemowie? Ej, słuchaj, całkiem nieźle nam idzie. To już jest połowa mapy ponad.
Tak? O, no ekstra.
No, krótka, nie?
Dobrze, zobaczymy.
Dobrze, zobaczymy.
O.
Gdyby nie problemy techniczne, jeszcze szybciej pewnie by poszło.
Co to? Czy to jest pod wodą? Nie, nie.
Tak, <laughs> znowu pływamy pod wodą.
Ech.
O, coś ominęłaś, coś ominęłaś.
Wcale. Już tylko ja sprawdzam. O matko, gdzie my tutaj musimy dopłynąć?
No, musimy się bardzo cofnąć teraz mocno. Tu już, tu w sumie to już wszystko żeśmy skończyli.
A, widzę zioł, zióła.
Zióła, dokładnie. Przydadzą się do walki z rekinami.
Co teraz?
Dobra, mamy w takim razie zióła.
Ja proponuję ci wrócić na statek, bo stąd będziesz miała bardzo daleko dopłynąć, więc wróć na statek. Mogłabyś skoczyć, ale rekiny cię bardzo zeżrą.
No też racja.
Więc wróć sobie na statek i będzie bardzo blisko dopłynąć ze statku, nie?
Bicz. Oj nie, nie trafię.
Trafisz, podniósł przecież się.
A, chbdż.
Dobra.
Lecimy, lecimy.
Dobra, i...
Słuchajcie, a jak wam się podobał poprzedni odcineczek, też dajcie znać, czy było spoko, czy nie. No i oczywiście ocencie ten, zostawcie łapkę w górę, polecam. Może subika, może chcecie zostać z nami na dłużej i poznawać dalsze.
No. Ty, patrz, co tam te, co tam te, ten robią? Zobacz, one się ganiają tam, widzisz to?
Co?
Oddali, zobacz.
Co?
Takie, no widzisz, co one robią?
Rekiny? One już na ciebie czekają.
Ale to co, tak w kółko, ten jeden to tak jakby, jak, no jak, może medyczne zióła.
Może mają, może ko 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 koopulują.
Albo zióła sobie wzięły ten.
Albo zioły se, <laughs> ta, ziła se wzięły.
Mhm. Tak dziwne trochę. Zióła. Dobra, czekaj, gdzie my to mamy? W którą to stronę?
No musimy tam płynąć, no, tam na ten brzeg.
Czekaj, gdzie? Który?
Prosto, tam na ten brzeg.
Tamten, znowu.
No, dokładnie.
O matko.
Ja tu pamiętam, jak miałem na kodach kiedyś sprawdzałem tą mapę, to opłynąłem wszędzie całą mapę i chciałem sprawdzić, gdzie się da popłynąć. I w pewnym, w pewnym momencie... Oj, tu, no, do lewego brzegu nawet. O, widzisz, pojawił się już za tobą dziad.
No jak zwykle, no ty to musisz, jak zwykle, musisz tam...
Lewo, tu może za na minę go wprowadzić, tylko sama nie płyń w tą minę.
Musisz, jak zwykle musisz być...
One, pamiętaj, wybuchają.
Musisz być za mną, musisz mnie śledzić, bo przecież normalnie byś miał nudne życie, jakbyś mnie nie śledził.
Spacja. Dobrze. On się pojawi, możesz go zastrzelić. Patrz. Dwójeczka, dwójeczka, dwójeczka i lutujesz mu. Cyk, cyk, cyk. Strzelaj. Nie tak! Trzymaj, zawsze trzymaj. O, widzisz, tak. Teraz już za późno płyną.
No to nie. To nie.
Ale tamte są jeszcze. Możesz je, możesz je ukarać.
Teraz to już nie chcę. Teraz to już nie chcę. Wait, gdzie mam iść? Tu gdzieś, coś tutaj wskazuje. Tu będą pająki?
Mhm.
O, zrespiły się.
Nie pamiętam. Nie pamiętam. Biegnij po prostu. To cię może nie ugryzą. Pamiętaj, że możesz rozdeptać pająki. Nie musisz ich nawet zastrzelić.
Tak? Mogę je rozdeptać?
No, możesz je rozdeptać. No, właśnie możesz.
Fuj.
Wszystkie takie te małe, takie, takie typu pająki, typu skorpiony.
Nienawidzę pająków.
Węży nie możesz rozdeptać, ale...
Ja jeszcze tam idziemy, dobra.
Yy, czy chcesz, czy, czy chcemy zebrać wszystko w tej mapie? Bo coś żeśmy ominęli.
Teraz?
Znaczy nie, jeszcze nie, ale możemy ominąć to. Czy chcesz to zebrać?
Zależy jaki poziom trudności. Ej, gdzie ja muszę iść?
No pod wodę.
Znowu?
No.
A no tak, to wskazywało nam po to. Dobra, trochę nieogarnięte.
Ej, a w ogóle to co tutaj?
Kochana, ale nieogarnięta.
Co tutaj jest? Co tutaj jest?
Czyli tam gdzieś to będzie tam.
No, spójrz pod wodę, będziesz to może widzieć. Jak tam siedzisz, patrzysz.
Co to?
Szum morza.
Aha, okej. Dobra, no to już.
Yy, rozejrzyj się. Zobacz, tu widzisz, widać linię brzegową. Poczekaj, pokażę ci, żebyś widziała.
Czekaj, poczekaj, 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 poczekaj.
Widzisz? Tu, jak dojdziesz, to tu linia brzegowa jest taka.
A, widzę.
O, widzisz, już, już, już.
O, jest, faktycznie jest, jest.
I rozejrzyj się. Widzisz, coś tam jest. Co to jest, jak myślisz?
Jest, no. Samolot.
No, musimy do tego samolotu podpłynąć.
Ty, płyń, płynie tu.
On tu płynie. No, dawaj go.
No.
Czekaj. Czekaj, poczekaj, niech tu podpłynie bliżej. O.
Będzie chciał podpłynąć?
Nie wiem. O, piranha. No, dawaj go. No, za daleko jest, dobra.
Poczekaj, może tak na końcówkę jeszcze?
Nie, tam nie, nie, nie doleci, nie doleci.
Ło! Dobra, płyniemy.
Yy, śmigło. Musisz zebrać śmigło.
Raz, dwa, trzy.
Widzisz?
Eee, śmigło.
Tak, <laughs> śmigło.
Dobra.
Podpłyń od przodu i zbierz śmigło. Tylko młotkiem musisz. Escape, escape i młotek, no.
Młotkiem? Tu?
No, no, no. I młotek, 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 młotek.
Który to? Gdzie to?
Młotek.
Gdzie to jest?
Coś co wygląda jak młotek.
To. Zardzewiałe jeszcze na dodatek.
Kurczę.
Dobra. I teraz musisz wypłynąć stąd szybko. Ha, jak cholera! Dobrze, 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 dobrze. Ej, sprawdź, czy tu w tej zatoce ziół nie ma, bo ja nie pamiętam. Tak się rozejrzyj dla pewności.
A, nie jest to na tej zatoce, na której powinna być. A.
Ale idź no tam dalej, zobacz, czy nie ma jakichś ziółek może.
Nie no, gdzie ty to widzisz, zioła? Przecież to by było widać z dala.
No nie widzę, dobra, to cofaj się. Yy, ominęliśmy jeden skarb, to tak w ramach ciekawostki.
Pod wodą?
Pod wodą. I on jest, i on jest, on jest tu, daleko.
Ale mamy już mało H P.
Musielibyśmy tam się na, ten, na to wybrzeże wrócić i z tamtego wybrzeża tam popłynąć.
Nie, dobra, co daj mi spokój.
Nie, ale to jest drogi, złoty idol. On daje sto sztuk złota. I wtedy mogę, możemy kupić apteczki albo trutki, a czyli truciznę.
A jak ja nie chcę?
To ja tam popłynę. Mogę, widzowie?
Nie, aż tak to nie, to ja chcę.
No dobra. No to przepłyń na drugi brzeg.
Ale to muszę czekać chwilę, bo ja muszę tak to chyba H P sobie...
Nie, spokojnie.
Nie no, ale zjem mnie to.
Dobrałem, dobrałem ci F pięć. Dobrałem ci trochę H P. No i skaczesz i lecisz po prostu, nie? Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Czerwoni? O co chodzi? C, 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 bo już płynie. On już płynie!
Idź mi stąd.
W lewo, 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 w lewo. I tu, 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 tu.
No łapiesz? Łap.
Musi dopłynąć do krawędzi.
No, złap.
Jeszcze raz!
Co ty mnie tam kąsasz?
Żmija cię ugryzła jeszcze. Yy, yy, tam, za, za siebie musisz płynąć.
Gdzie to? W którą stronę?
Tam, no, tam idź. Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Dobra.
Yy, I tu musimy, tu musimy, zapisz. Tu będzie gdzieś skarb, z tego co pamiętam, będzie taka jaskinia.
Dobra.
I do niej musimy wpłynąć, tam trzeba będzie takim tunelem.
Cyk, myk, pyk, cyk, myk.
Tam będą, tam będą rekiny niestety. Więc ja mogę tam z szóstką wpłynąć i zrobić porządek, jak chcesz. A jak nie chcesz, to możesz sama spróbować.
Dobra, na razie ja spróbuję.
No dobra, no to dawaj, C. I tu jest taka dziura, widzisz? Do tej dziury musisz płynąć.
Gdzie?
Tu, tu, dziura, dziura, dziura w ziemi.
Jest. Będą mnie goniły?
E, no nie, tutaj ten nie, ale będą w środku jeszcze rekiny, tutaj jaskini. Dobra, ale płyń cały czas prosto, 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 do góry, do góry trochę.
Co tu się tak światło zmienia jak w jakiejś dyskotece?
Do góry trochę. Do góry, do góry. Właśnie taki fajny efekt.
Nie, to ja...
Do góry, do góry, do góry, musisz do góry płynąć. Do góry, do góry, do góry, do góry. Jeszcze do góry. Tu, o, no. Very good. Płyń, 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 płyń. Płyń, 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 płyń. I do drugiej krawędzi chyba, w prawo. O, tam, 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 dobrze.
No płyniesz.
Dziwne, te piranie cię żrą, ale nic ci H P nie zabrały.
Bo ja jestem magiczna.
Ale rekiny za to już cię jedzą.
No bo to jest gruba ryba. A to jest ten idol.
O, jest. Jest czarny szkielet. Ciekawe, czy czarny ze względu na
Ze względu na drastyczny charakter tej sceny postanowiliśmy zastąpić ją materiałem poświęconym languście.
Wbrew obiegowej opinii langusta żywi się wyłącznie owocami morza. Choć gdyby mogła, jadłaby dżem.
Po prostu umarł z tęsknoty. Idol. Dobra. Tak, i H wciśnij. I so, e, bo ja ci wcisnę już H. A ty płyń. Ale e, spacja. Bez shifta, bez C, bez niczego. Spacja i strzałki.
Idź mnie stąd, rekinie, ty.
Płyń, płyń. On cię i tak będzie gonił, więc płyń. Po prostu płyń. Bardzo dobrze ci poszło. Widzisz, nie było tak źle.
No, ty chciałeś za mnie to zrobić, a widzisz, ja jestem świetnym graczem.
W lewo, w lewo, w lewo.
Po prostu nie wierzysz w moje możliwości.
<laughs> Prosto w paszczę rekina.
No nie, no zobacz, no jestem, żyję sobie. Wypływam właśnie na głębie. Znaczy, na, na, to znaczy na przestworza ten.
Na przestworza Stack Overflow oceanu.
Yy, tak, głębię.
Plaży.
A to jestem też dobra. Ja to sama jak ta głębina.
Dobra, i teraz mapa. Teraz mapa, teraz mapa.
Znaczy,
Ale co?
nic. Dobra, gdzie?
Ja tak, ja tak tylko obserwuję, czy tu się wszystko dobrze nagrywa.
Gdzie to teraz?
Yy, mapa. Mapa. W ten sposób Ruscy patrolują rzekę.
Dobra, czyli gdzieś tam znowu...
Tak.
Znowu płynąć tam trzeba?
Tak, to cały już, już będzie pod wodą dużo jeszcze.
O mater dio.
Będzie, będzie dość stresująca giereczka. Nie ukrywam tego. Ja to się zawsze stresuję, ale coś to ci pomogę.
Dobra, idziemy tutaj, bo stąd wypłyniemy, żeby jak najmniej płynąć.
Będą rekiny.
No, a co rekiny, to już całą mapę są.
<laughs> Nie robimy, ale co najciekawsze, ty się tych rekinów tak nie boisz jak pająków.
No bo pająki są okropne.
Zapisz, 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 zapisz. I zobacz, zobacz, rozejrzyj. Dobra, tam jest, widzisz? Tam płyń.
Gdzie? Tam.
Tu, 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 przed siebie. Tylko wypłyń najpierw na powierzchnię, zbierz najwięcej jak się da tlenu i dopiero.
Widzę.
W górę, w górę, w górę, w górę, w górę, no.
To znaczy w górę?
Dobra. Zbierz tlen. Zapisz giereczkę. Dobra, ja ci dam tu aptekę. Ale płyń, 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 płyń. I to śmigło, co zebrałaś, musimy użyć właśnie do otworzenia tych drzwi. Nie wiem, czy, nie wiem, czy wpadłabyś na to.
Śmigło do drzwi? Boże, co w życiu. Dla, dla mnie to jest dziwne.
A no ale po coś to zebrałaś, więc chyba nas, samo by się, samo by się chyba nasunęło, że to po, po coś in, zebrałaś, nie? I bliżej. Dobra, dawaj jeszcze raz.
Szybko, szybko, bo nam tutaj czas mija. Yy, ostrze śmigła.
Enter. Bardzo dobrze. I teraz myślę, na którą stronę trzeba było płynąć. Czy na prawo, czy na lewo. Na lewo chyba było do zebrania. Płyń. No. To dobrze. W dół. Kurde, tu nic nie ma. Jest, sztabka.
No tu coś jest.
Yy, jeszcze do przodu, jeszcze do przodu, jeszcze do przodu. Jeszcze do przodu. Kontrol. Dobra, i w prawo od razu. Do góry i w prawo.
No płyń, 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 płyń.
Do góry i w prawo. Oj, tu, no, no, no. Dobrze. I tu przed siebie, przed siebie, przed siebie w dół.
Gdzie? Do ciebie jest.
Tu, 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 tu w dół.
Tu, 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 dobra.
Tam guzik, do niego płyń. Szybko, szybko, szybko.
A jak nie mam ten tlenu? Już mi się kończy tlen.
Płyń! Musisz to zrobić. Just do it! I do góry. Teraz będziemy płynąć do góry. Tam ci się wejście takie otworzy, patrz. O, tam musimy płynąć.
Dobra.
I tam już jest...
Płyń!
Tu, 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 tu.
Jak coś, to ja trzymam H, będę cię leczył.
Gdzie to? Dobrze, dobrze, dobrze.
Tu, tak, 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 do góry, do góry, cały czas do góry w prawo. I tu, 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 dobrze, dobrze. Ile tam tlenu zostało?
No już trochę, już musisz u, chyba.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
No jeszcze troszeczkę, jeszcze.
Do, od razu do góry, do góry, do góry, do góry.
Już, już, góry do góry.
Zdążymy, zdążymy. Zdążymy.
Góry do góry, góry, o.
Tu! Super, super, super. Szóstka. I kontrol jak coś.
Y, to było na szóstkę. Siach, ciach.
Jest tu po lewo. Trafiłaś go chyba. Nie, tak, trafiłaś.
Ciach.
Widzisz? Widać, one jak podpłyną, to będą się... O, tu, za tobą.
Gdzie tu teraz?
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Obróć się. Dobra, odpłynę. Musisz tam płynąć, do przodu. Tam, tam, tam.
Czekaj, wezmę go.
Dobrze, i za tobą. Za tobą jest jeszcze. Dziabnij dziad. Ło, super.
O, je, jeszcze tu, je, tu.
Jeszcze jeden. Dobrze, aleś go dała.
Ale go tutaj zniszczyłam psychicznie.
Ale z plaska poszło. Tak. No i teraz musimy sobie już na spokojnie tam płynąć. Mapa. Oczywiście. I płyń sobie. Widzisz, pokazuję ci, gdzie masz płynąć, więc przed siebie gnaj. Przed siebie gnaj. Gnaj, Fredka.
Gnaj, Fineasz, gnaj, gnaj, Fineasz.
Nie, to było gnaj, Fredka, gnaj, szybciej, szybciej. Gnaj, Fredka, gnaj.
A mi się, ale też mi się skojarzyło z Fineaszem i Ferb... Ej, chyba nie z tej strony wyjdę. Też mi się skojarzyło z Fineaszem. A co tam jest? Tam, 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 tam.
A na razie idź, gdzie ci mapa każe.
A jak to tam? No dobra, to nie. Nie, no ja chcę.
<laughs>
Idziemy zobaczyć, co tam jest.
No dobrze.
Jedź, Fineasz, jedź, jedź, Fineasz. O, chyba tu nic nie będzie, bo tu trzeba będzie pewnie coś zdobyć, żeby tam wleźć. Dobra, to bez sensu.
Mhm.
No to idziemy tam.
Ja nie chcę ci nic mówić, ale już kończymy, Ewa. To będzie bardzo szybki odcinek.
Uuu, jestem po prostu świetnym graczem. Zawodowym.
Dobra. Słuchaj, zapisz sobie gierkę. Yy, I rozejrzyj się, rozejrzyj się, rozejrzyj się.
Dobra, kałacha wyjmuję. Pewnie tutaj trzeba będzie tą ścianę zniszczyć jakąś, co?
Nie, ominęliśmy złoto. Ale dobra, to ja ci nie będę mówił gdzie. Gdzieś tutaj złoto ominęliśmy.
Nie.
O dobra, już znalazłeś. <laughs>
Ja po prostu jestem świetnym graczem. O, to są dwa wejścia, ty.
Co my tu mamy?
O, bo to jest to samo, dobra.
<laughs>
O, chodź tu, wstrętny paszczurze.
To jest jaszczur.
Paszczur! Mam cię.
Dobra, nauczysz się. Ja w to wierzę, że się nauczysz.
Co? A, że trzymam, tak.
Żeby trzymać, a nie klikać.
No bo
Bo później będą bronie, które trzeba trzymać, nie?
ja uważam, że tutaj trzeba użyć...
M. Mapy. Tu trzeba użyć mapy. Czerwony. Czerwony symbol oznacza wysoko do góry. Musisz się wspiąć.
Jedź, Fineasz, jedź, jedź, Fineasz. No to... Aha! O!
No rozejrzyj się, no, no rozejrzyj się. I co tu widzisz? Jak tu wejść na górę?
Tu. To jednak nie tu.
No rozejrzyj się, rozejrzyj się.
Nic. No tu na pewno gdzieś wleźć trzeba. A, tu, okej. O!
Dobrze się ustaw. O.
Teraz już nie popełnię tego błędu. Zobaczcie, jak ładnie wejdę.
No dobra. Jej! Udało się, dobra. No i co teraz?
No.
Nie w tą stronę, może tam.
A właśnie. Trzymaj, trzymaj, cały czas trzymaj.
Teraz te świerszcze pójdzie.
Trr, trr, trr. A nie, tu takie coś wyje. Pogłoszę, podgłoszę wam to takie. Słyszycie?
Ja nie słyszę.
Nie słyszysz? Takie.
Tuch, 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 tuch. Tu, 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 tu.
A co ty chcesz?
To nie.
<laughs> Zapisz grę. Dobra. On ci mówi, że jeszcze musisz wyjść wyżej. O, tam. Widzisz?
Wait, that's illegal.
<laughs>
Hmm?
Hmm.
Hmm. Może tu?
Nie wiem, co zrobiłaś. A, wiem co.
Print screen.
Print screen. Well.
Uła. Znowu mi się przez przypadek kliknęło zamiast inserta.
Nie wolno. <laughs>
<laughs> Nie wolno, co za zakazy.
Dobra, jedziemy. Dobrze, że się, dobrze, że się gra nie zepsuła, bo może w każdej chwili się zepsuć, bo to są stare gry i one się często psują.
Dobra, jeszcze raz. Kurczę, nie wiem jak to tutaj...
No po prostu bez shifta iść na razie. Do krawędzi on ci nie spadnie, nie?
A, tu jest krawędź. O, coś mi podpowiedział, dobra.
A. <laughs> W sensie ja powiedziałem, że do krawędzi, ale Ewa na domysły mnie porobiła.
Znaczy, w sensie nie podpowiedziałeś, ale ja w sumie wpadłam na pomysł. No nie, nie chodziło ci o to pewnie.
No nie, mi chodziło o to, że bez shifta, żebyś doszła sobie do krawędzi na spokojnie, żebyś się nie bała, że spadniesz.
Mhm.
O. No, idziemy, idziemy. Very good, doktor Jones.
Telefon dzwonił?
Nie? To takie dźwięki, to takie dźwięki były, jakiś papug, ptaków, nie wiem.
Matka, jak się przestraszyłam.
Dżunglowe takie dźwięki.
Czekaj, czy coś tu jest? Mamy jakieś złoto?
Lepiej nie spadnij, proszę, zapisz.
Nie, nie ma tu złota.
Bo zobacz, tu jest początek mapy, byśmy musieli iść naokoło. <laughs> Taka ciekawostka.
Nie, to tak, dobra, i teraz zobaczymy, co tu mamy. No tutaj coś mamy do zrobienia. A więc pewnie coś tu trzeba położyć.
Mm.
No, wchodzisz tu?
Po prostu z shiftem biegnij. O, to są jakby schodki.
A, to... Control. Gdzie to jest? Gdzie to jest? A co tam tak ciemno? Brakło tekstury?
Nie, tam jest koniec mapy.
To gdzie to jest teraz? Dobra, patrzymy.
Musimy się wrócić po prostu.
Jedź na świecie.
Krótka mapa, nie?
A to już koniec?
No.
A, no to w sumie bardzo gra, bardzo przyjemna w sumie.
Tak, o Jezu, ja to zawsze jej nie lubiłem. F pięć. Zapisz giereczkę. Może, możemy tu zejść no na dół.
Czekaj, gdzie ty teraz trzeba zejść? W tamtą stronę gdzieś.
No, tak jakby...
A ty, a tu? A.
Możesz tu zejść. Yy...
O matko, ty, tu da się spaść.
No tak, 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 tak.
A, no to ja sobie to chciałam tutaj zejść. Aha, dobra, czyli ten, tędy musimy zejść, dobra.
Jak to było? Spacją, tak?
Nie?
A czym to było?
E, a z shiftem sobie po prostu tam zjedź w dół czy coś. O no. I puść się. Dobra. I generalnie to można tu se zjechać, jak skoczysz tu przed siebie, przed siebie, Z wciśnij i Z i fikołka. Nie, tu nie, tu nie, tu nie, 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 w lewo, w lewo, w lewo. Tu, o. Tu se zrób fikołka i se zjedziesz. Dobra, już, elegancko. O, zaoszczędzimy czasu.
Będzie.
A i tak się, nie lecz się, bo to już jest koniec mapy, więc się nie opłaca.
No trudno. Dobra. I gdzie to było?
To nie tu.
Kurczę, pogubiłam się. W sensie straciłam orientację jakby.
O.
W sensie mam orientację, ale...
O, tu. O, pięknie.
Tutaj.
A, dobra, płyń, bo piranie pewnie już się odrodziły, więc lepiej płynąć szybko. Ale już się trochę nawet pływać nauczyłaś, co? Widzisz, ta plansza trochę zweryfikowała cię bardziej z pływaniem.
No tak, tak. Nie no, ja jestem, ja jestem umiejętnym graczem.
Zdałaś egzamin.
To nie jest tak, że ja nie umiem grać.
<laughs>
Dobrze, doktor Jones, wchodzisz w otchłań.
Poszedł se w lewo w ogóle. Dobra, słuchajcie.
Minęło czasu, dwadzieścia cztery sekundy, no to trochę dłużej niż trzy sekundy, czyli poprzednia mapa.
Tak.
Znaleziono dziesięć skarbów wszystkie.
Na dziesięć dokładnie.
dziesięć, dziesięć, wartość skarbów to sześć stów.
Jeszcze musimy... Tak, jeszcze musimy zrobić zakupy.
To dobra torebka by była.
Tak, to musimy sobie tak kupić odtrutkę ze dwie, na pewno odtrutki by się przydały.
Mhm. No, może trzy.
Nie, myślę, że będzie dobrze. Dwie wystarczające.
Ale no to kliknij, tak?
No dobra, no dobra, trzy w sumie, bo masz rację.
No, ja zawsze mam rację.
Ale niech wciskamy tak, bo będziemy spoilerować naszym widzom, jaka będzie następna plansza, a będzie na pewno gorąca. Taki dla was scenariusz przesyłam.
Yy, tchom.
Yy, tak, ale to za chwilkę.
Żeby, a żeby przybliżyć nasze ryły?
A!
Ryło?
Tak, tutaj.
No.
Następna plansza będzie na pewno bardzo gorąca, więc zapraszamy.
Ale masz tu taki kłaczek ci się wziął fajny z boku.
O, taki baby.
Nie no, baby to nie, no bo to takie maluśkie baby.
O.
No, ale dobra, ale w takim razie dziękujemy Wam, że byliście z nami do końca.
Tak.
Bardzo nas to cieszy, szczególnie mnie, bo ja zdaję sobie sprawę, że ciężko jest oglądać osobę, która nie umie grać. Yy, to znaczy umie, ale nie umie. Yy, także bardzo to miłe.
Jednakowoż trzeba podkreślić, że Ewie bardzo szybko ten odcinek poszedł, bo w czterdzieści parę minut chyba żeśmy się obrobili.
No wiesz, no to nie jest tak, że ja nie jestem wcale niemyślącym człowiekiem.
A jeszcze myślę, myślę, że przy...
No, także dziękujemy Wam serdecznie jeszcze raz i zapraszamy do lajkowania, komentowania, subskrypcji.
Także spoko. I na kolejny odcinek też zaproś.
No i na kolejny odcinek oczywiście. No to tam z porożem.
Tak.
Trzymajcie się.
Do widzenia z porożem.